Wyglądy w SOLIDWORKS przeszły ogromną modernizację w roku 2025 i teraz obsługują DSPBR. Cała biblioteka została zaktualizowana i nadal jest tak prosta jak funkcja przeciągnij i upuść. Po zastosowaniu zauważysz znaczną poprawę w wyglądzie, ponieważ teraz wykorzystuje oświetlenie z narzędziami takimi jak mapy normalne, aby uzyskać znacznie bardziej realistyczny efekt. Wyglądy są oczywiście konfigurowalne i możemy dodać coś takiego jak mapa chropowatości, aby jeszcze bardziej kontrolować wygląd. Główną zaletą korzystania z nowych wyglądów DSPBR w SOLIDWORKS jest to, że są one bezpośrednio kompatybilne z Visualize. Oznacza to, że renderingi wyglądają tak, jak się spodziewasz, od razu po imporcie. Co więcej, renderingi można tworzyć bezpośrednio w SOLIDWORKS. Wystarczy wybrać scenę, włączyć dodatek i kliknąć Renderuj. Renderingi jednym kliknięciem w SOLIDWORKS są teraz rzeczywistością i wyglądają fantastycznie z natywnymi wyglądami DSPBR. Tryb Visualize Stellar Fast został znacznie ulepszony w ostatnim czasie, stając się niemalże silnikiem renderującym w czasie rzeczywistym. Konfigurowanie scen, przesuwanie komponentów i ustawianie kamer odbywa się bez przeszkód i natychmiastowo. Tryb Stellar Fast jest teraz obsługiwany na procesorach graficznych AMD, co wprowadza tę niesamowitą technologię dla praktycznie wszystkich użytkowników Visualize.